Hej, siemano wam ludziska w kolejnym odcinku z FIFA szesnaście Ultimate Team. Na samym wstępie grałem w lidze szóstej. No, przegrałem trzy mecze i jeden zremisowałem, ale nie wiem, nagrałem to, ale coś się stało z tym wideo i nie wiem, nie mogłem po prostu przenieść na komputer wideo. Nie wiem, coś się spieprzyło. No ale to i tak tam były. Większość przegrałem przez własne błędy. No ale dobra, na samym wstępie, żeby już to pominąć, otwórzmy sobie jakąś paczkę, może tu będę miał jakieś szczęście, choć znając te paczki to nie. Co? No dobra, druga paczka, Leo Messi. Leo Messi, Leo. No. Oho. No i Garcia. Spójrzmy, trochę mało tempa. Zaraz sprawdzimy jego cenę. No myślę, że jakoś tak... Tak myślałem, tysiąc pięćset. No, ale gdyby tempo naprawdę było większe, to nawet może bym chętnie sobie tą kartą pograł. Miałem, mam też zmianę pozycji. No dobra, nie ma co przedłużać, zagrajmy pierwszy mecz. No dobra, mam pierwszego rywala i... O, Benzema. Serio? Rodriguez, Vidal. No, przecież oni nasze nie... Ale... Ech, czas wygrać mecz. Zbierać. No i Benzema jeden zero, dziękuję. Ach. Kurczę, no nie mogę jakoś porządnie tego rozpocząć. I tutaj trochę zmienił mnie. Benzema, myślałem, że jednak nie trafi. A może być atak skrzydła, chociaż nie. Świetnie. Zabieramy piłkę już wysoko do Cuadrado. Cuadrado jest szybki. A no niestety tym razem nie mógł jej popis- się popisać. No nie, nie o to chodziło. Nie do, te, nie do tego zagrania. No ale już może być kontra. Benzema zagrał. No nie, nie, nie. No, na szczęście tam był drugi obrońca. Kurczę, no jaki on jest dobry. No i jest strzała. Na szczęście obrona.
Dybala. No i już teraz do Cuadrado. Tak, Cuadrado. Cuadrado przepycha się. Przepycha się. Czy dość... Ja, gdyby to dośrodkowanie było lepsze. Gdyby na pewno było szybsze, to... No. No i świetnie. No i Benzema. Czemu był niekryty? dwa do zera. Jaki on jest niesamowity i ten koleś jest naprawdę dobry. Ale moim zdaniem tu fatalnie zachowała się obrona. Cuadrado. A, już miałem podać tam w bok. No i ponownie obrona zawodzi. Karim Benzema, Romero broni. Przeciwnik cały czas w ataku. Nic nie mogę zrobić. Jeszcze strzał z daleka. A, Romero był tam niebezpiecznie wysunięty. No. To nie był faul. No dobra, Danilo. Strzał na szczęście nad poprzeczką. Jest koniec pierwszej połowy dwa do zera. Powiem tak, przeciwnik jest naprawdę bardzo dobry. Oj, ciężko się z nim gra. No i zobaczcie, no. On jakoś tak gra bardzo prosto. Ale to mu wychodzi. No nie, no i... No i ma też wielkie szczęście przeciwnik. Pereira. Teraz do Cuadrado, ale nic z tego. Pastore. No i Pastore, on po prostu wjeżdża ślizgiem. I to wszystko. No i, no i teraz to może być ta okazja. Zejście. Jest! jeden do dwóch. Świetnie, w końcu się udało. Pereira. No powiem tutaj, to był taki zwrot, zwrot akcji tutaj. No i samo podanie wyśmienite, bramkarz bez szans. Cuadrado. Cuadrado.
Zagranie do Dybali, Dybala. No i tam był naciskany przez obrońcę. Cuadrado. No, powalczył, ale przegrał. No i ponownie tym ślizgiem. Benzema. Ponownie. Przerzucił piłkę, strzał. Nie, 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 nie. Rodriguez. Próbował, choć nie wyszło. Pereira, Perez, Buffarini. No i Benzema, na szczęście nie trafił. Cuadrado, wierzymy w ciebie. Cuadrado, proszę, bramka, Dybala. Ale świetnie dośrodkowanie. No i mamy dwa do dwóch w osiemdziesiątej czwartej minucie. Ależ to zrobił. Spójrzmy. Jest Romero naszym bohaterem. Och, na całe szczęście udało się przynajmniej zremisować. Ale to, co zrobił Romero w ostatniej... Ach, ostatniej minucie było niesamowite. No dobra, jeszcze jest pięć meczy. No jednak ta Liga Szósta jest ciężka, bardzo ciężka. No dobra, czas zagrać drugi mecz. No i mamy drugiego przeciwnika. No jednak ten skład też jest naprawdę bardzo imponujący. Ciekawy, ciekawy skład, nie powiem. No i zgranie naprawdę przyłożył się. Mamy tutaj, no jest Bayern, Borussia Dortmund. Ciekawe połączenie. No ale czas zniszczyć tego przeciwnika z powierzchni ziemi i wysłać go tam, gdzie powinien być. W czarnej dupie. Zrobił jakąś akcję. I bezproblemowo, bezproblemowo w drugiej minucie. Ja pierdzielę. Tak prosto, tak prosto dałem mu tą bramkę. Po prostu przeszedł, przebiegł koło mojej obrony. No tutaj przebiegł po prostu koło mojej obrony. No już. Buffarini przedziera się. Pereira. Pereira! No prosto w ręce bramkarza. Dlaczego? No nie umiesz trafić w, w bok.
No i Pereira. Jezu, no co to ma być? Kagawa. No i już może być kontratak. Jak wiemy, niewykorzystane okazje mogą się wścić, ale nie teraz. Castro. No i ponownie obrona zgarnia piłkę. Dybala. Nic z tego. Jung. Zagranie do Hermana, który już biegnie, wchodzi w pole karne, zatrzymuje się. Nie ma rzutu karnego. Pastore. No i to teraz będzie pierwszy, to na pewno, że Cuadrado. Aj, Cuadrado. Co woli. No i teraz do Cuadrado, no i nic. No i aj, świetnie, świetnie, świetnie. Pereira, no nic z tego. No Pereira dzisiaj nie zawodzi po prostu. Pastore. No i ponownie Pereira traci piłkę. No ależ to zagrał, no spójrzcie, jaki ten facet ma szczęście. Jeszcze strzał na szczęście niecelny. A nie zablokowany przez obrońcę. Ach, Romero ponownie. Ten bramkarz nie jest do zdarcia. Napakowana energia. Mamy. No ale bez problemu zszedł i Romero ponownie broni piłkę. Broni ten silny strzał. Mamy dośrodkowanie. Jest wybicie. Cuadrado. Teraz. Cuadrado, a on się już rozpędzał. jeden do zera dla przeciwnika. No i może zaraz zdobyć drugą. Już jest na skrzydle. No nie było faulu, było czysto w piłkę. Nie! Tu kartkę. Sędzia, ty jesteś chyba ślepy. Wybij. Pereira, no i ponownie traci piłkę. Co dzisiaj jest z nim?
No i może przynajmniej to zagranie. No nie, nie, nie. No i teraz jeżeli to spieprzysz. Pere. Ach. No i to może być już. Aj, no nie, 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 to nie jest dwa do zera. Wykopiemy. Co, co zrobił obrońca? Nie wiem, walił się tam, położył. Może mu się już nie chce grać. No i Romero. Teraz on grad piłek na jego bramkę, on wszystko broni. I teraz Dybala. No i Dybala, no on jest silny. No i, no i teraz Pereira. No i za mocno, ale to i tak pewnie by nie trafił. Ja, no znowu przegrałem mecz. No ale no to nie jest moja wina, no przecież Pereira miał cztery, cztery strzały. Przynajmniej strzelne całe trzy strzały celne. To powinno być trzy bramki. Ja nie wierzę, dobra, dobra. Trzeba się ogarnąć, trzeba zagrać trzeci mecz i go wygrać, bo jeżeli tak dalej pójdzie, to ja spadnę. Dobra, jest trzeci rywal. Trochę to zajęło, no ale udało się jakoś go wyłowić. No i mamy legendę. Wypożyczoną, no ale jednak, a skład? No nie wiem, czy dobrze będzie mi, dobrze by mi się nie grało, ale dobra. Czas wygrać mecz. Co teraz wykombinuję? Cuadrado, no nie dostał dobrej piłki. Ale za to dostał. No bez problemu. Zaraz, zaraz przeciwnik mógł uderzyć, ale na szczęście moja obrona była na posterunku. Aj, chyba tak jest, na szczęście i był tam Romero. Teraz mamy Pastore. Pięknie, piłka do Cuadrado. Cuadrado musi wykończyć, jest. Jeden do jednego. Ale świetnie tam wyczuł moment, kiedy musi wybiec. Wybiegł na torze, strzelił. To już było... No, musiał. Musiał to wykończyć. Później i tak, świetnie.
Przeciwnik w ataku. Świetnie tam obrona zatrzymuje, choć niedokładne podanie. I piłka w siatce. Ja. No bo zagrał do Dybali. Dybala. Kiwa się. Pusta bramka. No jak nie wykorzystał? Przecież to była pusta bramka. Ale jeszcze jest tam Buffarini. Jest za ślizgiem obrońca i będzie faul. Mój przeciwnik ma tyle szczęścia, że jeszcze ma teraz rzut rożny. On chce to jakoś rozegrać. No i rzut karny. No źle postawił tą nogę i teraz wszystko w rękach Romero. Romero. No i Romero, a świetnie pod poprzeczkę. No niestety, tego ciężko byłoby to przewidzieć. Świetnie wykonany rzut karny. No i koniec pierwszej połowy. trzy do jednego. Kolejna porażka. Może być, ale trzeba walczyć do końca. Pewno? Na pewno nie dośrodkowanie. No ale przeszedł. A, jak prosto to zrobił. Aj, no dlaczego Perez źle zagrał do Dybali? No to mogło być dwa do czterech. Świetnie, Cuadrado. Aj, naciskany tam. I nie miałem za bardzo jakoś takiej fajnej pozycji. Świetnie, obrońca zachowuje się teraz. Ale nadal jest na skrzydle i Pereira na szczęście ratuje. Tylko dlaczego Pereira musi się tutaj wracać, żeby ratować drużynę? No i teraz świetnie do Dybali. Dybala nie jest szybki. No ale może być teraz świetne zagranie do Cuadrado. Cuadrado! dwa do czterech. No ale to raczej nic nie zmieni. Ten mecz jest przegrany. Za wolno się pozbierałem. Ale jeszcze raz może być genialna piłka do Cuadrado. Oj! Chciałem zamarkować strzał. Koniec meczu, znowu przegrywamy. Nie wiem, co się stało, nie wiem, co się stało. Cuadrado zawodnikiem meczu, ale... Ach, osiem strzałów celnych. A przeciwnik sześć.
Kurczę no. Najgorsze jest to, że ja muszę teraz wygrać wszystkie trzy mecze, żeby awansować. Znaczy, żeby utrzymać się. To jest... No dobra. Czas jakoś... Po... Nie wiem, co zrobię, jakoś poprawię swoje umiejętności w FIFA. Liga szósta to jest jednak trochę inny poziom niż do piątej było. Trzeba się na ten poziom przestawić i zacząć lepiej grać. No to ale no, zobaczymy, co przyniesie kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam, cześć, pa.